Książeczki aktywizujące dla najmłodszych rozwijają spostrzegawczość i zdolności motoryczne najmłodszych dzieci. Miękkie piankowe strony umożliwiają samodzielne oglądanie, a zabawne wierszyki zachęcają do odkrywania puzli, usprawniając paluszki. Wspaniała zabawa dla dzieci już powyżej drugiego i trzeciego roku życia. Arka Noego. Kolorowa papuga i szare wróbelki, psotne małpki i leniwy leniwiec, duży słoń i mała myszka, szybki tygrys i wolny żółw. To sympatyczne pary zwierzątek zestawione w puzzlach, które wzbogacą słownictwo maluszka i przybliżą określenia przeciwstawne. Ogród Eden. Słońce, gwiazdy, planety, ptaki, ryby oraz przeróżne zwierzątka zestawione w pary z liczebnikami ułatwią naukę liczenia i wzbogacą słownictwo maluszka. Życie Jezusa.
Ale fajna książka. Pobawimy się nią.
Cuda Jezusa.
Przeczytasz mi?
Leży i cierpi Piotra teściowa, z gorączki wielkiej boli ją głowa. Odjął gorączkę Jezus swą mocą, szczęśliwa, zdrowa, służy pomocą. Dziwią się starzy, dziwią się młodzi, była tak chora, wnet zdrowa chodzi. Bezpieczeństwo maluchów gwarantują certyfikaty.